I uwaga, za chwilę. Super. I krok do wstania, przed machem ramion. Tak. Tygodnia Sportu w Olszewo-Borkach, uczestnicząc w evencie lekkoatletycznym. I wystartowali. W dniu dzisiejszym, dwudziestego siódmego września, na Stadionie Miejskim w Ostrołęce zorganizowaliśmy test Coopera. To jest już dziesiąta edycja naszego testu organizowanego podczas Europejskiego Tygodnia Sportu, który trwa od dwudziestego trzeciego września do trzydziestego września. Test Coopera jest skierowany do wszystkich, dla, do dzieci, młodzieży i dorosłych, do całych rodzin. Wyróżniamy dzisiaj i najmłodszego, i najstarszego uczestnika, najliczniejszą drużynę, szkołę, klub i rodzinę. Organizatorem dzisiejszego wydarzenia jest Uczniowski Klub Sportowy Klan, działający przy drugim Liceum Ogólnokształcącym imieniem Cypriana Kamila Norwida w Ostrołęce. Krajowym koordynatorem jest Ministerstwo Sportu i Turystyki. Serdecznie zapraszamy na kolejną naszą edycję w przyszłym roku dwa tysiące dwudziestym szóstym na jedenastą już.
W dobie smartfonów, w dobie ekranu dobrze jest, że tworzą się takie okazje, w których możemy czasami odłożyć ten telefon na bok, odłożyć ten tablet e, i właśnie wziąć udział w czymś, co jest dobre dla naszego zdrowia fizycznego.
Jest. Alicja, zapraszamy pana posła. Super. Drugi był